Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w moim pierwszym wegańskim jadłospisie. Jest to pierwszy taki filmik na moim kanale. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Dosłownie przed chwileczką wstałam, są godziny wczesne, ranne i przytuptałam sobie do kuchni, żeby wycisnąć sobie soczek ze świeżej cytryny. No i dolałam sobie tutaj wody i taką miksturę mam zamiar sobie w tej chwili wypić. Jest tutaj jakieś pół litra takiej mikstury. Może powinno tego być więcej, ale na razie nie jestem jeszcze przyzwyczajona do, nie wiem, wypicia litra takiej mikstury z samego rana. Jakoś mi to niezbyt wchodzi, więc zostanę przy połowie litra. No i mam zamiar sobie teraz to wypić. Tak wygląda moje dzisiejsze pierwsze śniadanie i bardzo, bardzo żałuję, że jest takie lipne światło, bo to śniadanie wygląda mega apetycznie, a to światło wszystko psuje. No ale są godziny wczesne, więc no niestety tak musi być, musicie mi to jakoś wybaczyć. Śniadanie jest dość obfite z tego względu, że za niedługi czas będę musiała wyjść. Najpierw idę na praktyki do przedszkola, a później mam uczelnię, więc nie będę miała czasu gdzieś tam w międzyczasie coś jeszcze dojadać. No i na śniadanie mam dzisiaj sałatkę owocową. Sałatka ta składa się z chyba 4 albo 5 sztuk jabłek. Dalej mamy tutaj 2 banany i ciemne winogrona. Wszystko z wierzchu posypałam sobie odrobinką ciemnego, gorzkiego kakao i też dałam tutaj trochę cynamonu, więc zabieram się za jedzenie mojego pysznego śniadania. Ciekawe, ile mi to zejdzie, zanim to zjem. Dosłownie za jakąś chwilkę wychodzę, tak jak Wam już chyba wcześniej wspominałam. Nie wiem, czy wspominałam, chyba powiedziałam, że idę najpierw na praktyki do przedszkola, a później mam zajęcia. To wszystko potrwa do godziny 15, do 15 mam zajęcia, więc myślę, że to, co tutaj przygotowałam do tej godziny, powinno mi wystarczyć. Mam tutaj, tak jak widzicie, 3 sztuki bananów i 2 jabłka, no i do tego woda, akurat dzisiaj taka, gazowana. A jeszcze Wam się na chwilkę pokażę, bo chciałam Wam coś koniecznie dopowiedzieć. Myślę, że ważna jest też kwestia tego, jak jestem aktywna w ciągu dnia, bo pojawia się sporo jedzenia. Ale to nie jest tak, że ja cały dzień siedzę na tyłku i ta energia, którą ja sobie dostarczam z tych wszystkich owoców, bo ja ostatnio czuję mega powera, że ona w jakiś sposób jest marnowana i ja siedzę cały dzień na tyłku. Dzisiaj akurat tak wychodzi, że no, mój dzień nie będzie jakoś tam bardzo aktywny, niby praktyki mam na drugim końcu miasta, ale dla mnie to nie jest jakaś tam straszna aktywność dojść na drugi koniec miasta. No i muszę jakoś tę swoją energię spożytkować, bo tak jak mówię, ostatnio mam jej nadmiar. Tak więc planuję, kiedy wrócę z uczelni, zrobić sobie trening. Mam okropną ochotę na trening interwałowy, więc przypuszczam, że kiedy właśnie wrócę, to zrobię sobie trening interwałowy. Ewentualnie jeśli będzie ładna pogoda, to gdzieś sobie daleko pójdę, no bo tak jak mówię, muszę gdzieś tę energię spożytkować. Także mam nadzieję, że to jedzenie, ta ilość jedzenia, jaką sobie przygotowałam, mi wystarczy.
Kiedy wrócę, to już pewnie do ogarnięcia, na pewno do ogarnięcia będę miała tylko taką obiadokolację, czyli mój najważniejszy, największy posiłek dnia. No i to chyba tyle. Nic już więcej nie miałam powiedzieć, mam nadzieję, że nie. Dobra, więc lecę na te praktyki. A tak się prezentuje mój dzisiejszy ostatni posiłek, czyli moja taka powiedzmy obiadokolacja. I mam tutaj całkiem sporą ilość ziemniaków. Są to ziemniaki, które po prostu ugotowałam w wodzie, a następnie je utłukłam. Obok ziemniaków mamy 3 kotlety. Są to kotlety, które są zrobione również z ziemniaków, z marchewki i z mąki jaglanej. Pyszności. No i dalej mamy tutaj miskę sałatki. Sałatka składa się z dwóch rodzajów sałat. Jest tu bodajże sałata masłowa i lodowa. Dalej mamy pomidorki świeże, świeżego ogórka. Jest też tutaj kukurydza konserwowa, czerwona papryka, no i całkiem spora ilość szczypiorku. Tak więc tak się to wszystko prezentuje. Zabieram się za jedzenie. Na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi o tym koniecznie, jak zwykle, znać. Kciuki w górę też mile widziane. Trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia w kolejnych tego typu i nie tylko filmikach. Pa!